W tym rozdziale opowiemy o przestrzeniach nazw. Taka przestrzeń jest swego rodzaju zakresem, ponieważ każdy obiekt posiada swój określony zakres. Jeśli obiekt zdefiniujemy wewnątrz funkcji, to będzie on miał zakres lokalny. Możemy też tworzyć obiekty, które mają zakres globalny. Popatrzmy na przykład. Stworzymy sobie zmienną typu integer o nazwie x, do której przypiszemy wartość powiedzmy 200. Użyjemy jak zwykle polecenia cout, aby wartość tej zmiennej wyprowadzić na ekran. Teraz nasz program kompilujemy, uruchamiamy i zwrócona zostanie wartość naszej zmiennej x. Zauważmy, że ta zmienna ma zakres lokalny, została zdefiniowana wewnątrz funkcji main, czyli nie możemy do niej odwoływać się poza tym nawiasem klamrowym. Możemy także poza naszą funkcją stworzyć zmienne globalne. No to wprowadźmy sobie integer x znak równości 300. Zauważmy, że mamy dwie zmienne o identycznym typie i przede wszystkim identycznej nazwie. Spróbujmy mimo to uruchomić nasz program ponownie. Nasz program zadziała prawidłowo. Zwrócona zostanie wartość lokalnej zmiennej, czyli 200. Po prostu te zmienne mają identyczne nazwy, ale każda znajduje się w innym zakresie. Ta wewnątrz funkcji main, natomiast ta zmienna ma zakres globalny. Czyli takie rozwiązanie jak najbardziej możemy stosować. No to popatrzmy teraz na tak zwane przestrzenie nazw. Może usuniemy deklarację tej zmiennej. Zauważmy, że tutaj próbujemy wartość zmiennej x wyprowadzić na ekran za pomocą polecenia cout. To polecenie przynależy do tak zwanej standardowej przestrzeni nazw, którą określamy w skrócie std. Spróbujmy teraz tymczasowo wyłączyć, ujmując w komentarz pierwsze polecenie, czyli using namespace std. Teraz nasz program ponownie kompilujemy i wystąpi błąd. Program nie potrafi odnaleźć polecenia cout, ponieważ należy ono do określonej przestrzeni nazw. Czyli najpierw będziemy musieli wpisać nazwę przestrzeni, w tym wypadku std, potem operator zakresu, czyli podwójny dwukropek. Kompilujemy program jeszcze raz i znowu pojawi się błąd. Zauważmy, że tutaj po stronie prawej korzystamy z polecenia endline, które również należy do tej samej przestrzeni nazw, czyli standard. A więc tutaj znowu będziemy musieli wpisać std i podwójny dwukropek. Teraz nasz program powinien już zadziałać prawidłowo. Oczywiście takie rozwiązanie jest niewygodne, ponieważ jeśli często używamy z poleceń, które należą do określonej przestrzeni, to za każdym razem musimy je wywoływać, podając nie tylko nazwę, ale również operator zakresu wraz z nazwą std, czyli standard. Dlatego w typowych programach będziemy raczej korzystali z pierwszego rozwiązania. Deklarujemy using namespace, czyli od tej chwili używamy przestrzeni nazw standard i potem wystarczy już podać tylko nazwę konkretnego polecenia. Możemy także tworzyć własne przestrzenie.
Po prostu piszemy namespace, czyli przestrzeń nazw, i określamy jej nazwę, na przykład kursy. Taka przestrzeń jest zakresem, będziemy więc musieli wprowadzić nawias klamrowy. I wewnątrz tego nawiasu zdefiniujemy sobie zmienne, które będą należały właśnie do przestrzeni kursy. Na przykład zmienna typu string, którą nazwiemy tytuł. Może od razu wykonajmy inicjalizację, przypiszemy wartość początkową, powiedzmy kurs Excel. Zdefiniujmy sobie jeszcze jedno. Typ double, cena i wartość powiedzmy 43. Czyli mamy tutaj dwie zmienne, tytuł oraz cena, które należą do określonej przestrzeni, do przestrzeni kursy. No to może usuńmy teraz deklarację naszej zmiennej x i spróbujmy wywołać naszą zmienną tytuł. Chcemy jej wartość wyprowadzić na ekran. Kompilujemy nasz program i pojawi się błąd. Dlaczego? Ponieważ ta zmienna należy do określonej przestrzeni. Jej nazwa to za mało, musimy jeszcze najpierw wpisać kursy, potem podwójny dwukropek, czyli wywołujemy zmienną tytuł z przestrzeni kursy. Teraz nasz program powinien już zadziałać prawidłowo. Zwrócona zostanie wartość zmiennej tytuł. Podobna sytuacja wystąpi, jeśli będziemy chcieli wyświetlić wartość zmiennej cena. Należy ona do określonej przestrzeni, a więc musimy najpierw wpisać kursy, podwójny dwukropek i dopiero na końcu nazwę zmiennej. Możemy także tworzyć kolejne przestrzenie. Wpisujemy namespace, no i na przykład drugą przestrzeń nazwiemy sobie książki. Tutaj również wprowadzimy nawias klamrowy i zdefiniujemy sobie kilka składników. String, tytuł, przypiszmy wartość początkową, powiedzmy kurs Joomla. No i na takiej samej zasadzie zdefiniujemy sobie double, cena i wartość początkowa powiedzmy 35. Zauważmy, że mamy zmienne o identycznych nazwach. Takie rozwiązanie jednak możemy zastosować, ponieważ te zmienne należą do dwóch różnych przestrzeni. Teraz na przykład wywołujemy wartość zmiennej cena. Zwrócona zostanie wartość 43, ponieważ wywołujemy wartość z pierwszej przestrzeni kursy. Możemy zamiast kursy wpisać książki i oczywiście w tym momencie wywołana zostanie wartość 35. Jest to zmienna cena, ale z drugiej przestrzeni nazw. Spróbujmy nasz program ponownie skompilować i rzeczywiście zwróciliśmy wartość 35. Pamiętajmy jednak o tym, że jeśli wielokrotnie będziemy odwoływali się do konkretnej przestrzeni, to musimy stosować ten dłuższy zapis, czyli najpierw nazwa przestrzeni, operator zakresu, a dopiero na końcu nazwa zmiennej. Możemy jednak użyć tej konstrukcji, o której wspominaliśmy wcześniej, czyli using. Popatrzmy.
Wpisujemy using namespace, czyli używamy konkretnej przestrzeni, w tym wypadku powiedzmy kursy. Teraz nie musimy już używać naszego operatora zakresu, ponieważ od tego momentu w dół będziemy korzystali ze zmiennych przestrzeni kursy. Wystarczy więc podać nazwę zmiennej. W tym wypadku wywołujemy cenę, a więc powinniśmy otrzymać wartość 43. Tutaj jeszcze na końcu musimy uzupełnić średnik i możemy nasz program ponownie skompilować. Rzeczywiście zwrócona została wartość 43. Możemy teraz usunąć naszą zmienną cena, wpisać tytuł. Zwrócona zostanie wartość kurs Excel, ponieważ wywołujemy tytuł, ale od tej chwili korzystamy już z przestrzeni o nazwie kursy.